Witam, witam. Jest to już piąty odcinek z serii Zagrajmy w Gothic jeden i dzisiaj trochę poeksplorujemy stary, nie stary, nowy obóz i zdobędziemy kilka questów i dowiemy się o nim co nieco. No to bez chwili zwłoki zaczynajmy. Ostatni odcinek zakończyliśmy przed tą bramą, no
Lepiej się do tego nie mieszać.
Gadajmy lepiej o czymś innym.
i wchodźmy. O, nie zaczepili nas, dziwne, no to
Pewnie masz rację.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
pogadajmy z nim.
Co słychać?
Nie najgorzej, ale nie mam już nic do palenia. Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Mam już dość tej paplaniny.
A, dajmy.
Mam przy sobie trochę ziela. Chcesz?
Hej, koleś, nie próbuj mnie wykiwać, bardzo tego nie lubię.
Mam już dość. Pewnie masz rację.
A dobra, nie mamy ziela.
Czekaj!
Musisz uważać na
Lepiej się w
Ten ma ziele,
to, co mówisz.
nic nie pakować.
zabierzmy mu. No kończysz czy nie?
Może.
Cześć, jestem tu nowy.
I co z tego?
Nie, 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 nic, nic, w ogóle nic.
W tej historii musi być...
Szkodnik.
W dzisiejszych czasach na nikim...
Dobra. Szkodnik. Wszyscy się nazywają to szkodnik?
To się już więcej nie
Ciekawa nazwa. No jakaś... Nie wiem, co się stało, ale wywaliło mi całą grę.
Zawsze.
Dobra, spróbujmy jeszcze raz wejść do tego obozu.
Nie powinno.
Może?
Dobra, dalej mamy tu jakąś plantację. Nic się nie zmieniło, jak tu weszliśmy wcześniej. Idziemy dalej, oby nam znowu nie wywaliło. Szkodnik, szkodnik. Ciekawe, dlaczego akurat taka nazwa. A co wy tu hodujecie? Buraki czy cebulę?
Po co?
Hmm, co to jest?
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Hmm, nie mogę tego odebrać.
Jeśli myślisz, że...
Dobra, zbieracz. Co wy tu zbieracie?
To nie mój problem. Może?
Macie jakiegoś przywódcę?
Cóż, teoretycznie naszym szefem jest Ryżowy Książę, ale większość z nas pracuje dla niego
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu. Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Ryżowy książę?
tylko ze strachu przed jego siepaczami.
Pewnie masz rację.
Ja jestem wyjątkiem.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Jestem tu od kilku lat i zdążyłem już parę razy oberwać od szkodników.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Na polach ryżowych jest
Zawsze to samo.
Aha.
przynajmniej spokojnie.
No dobra, to jest spokojnie.
Jeśli myślisz, że... To...
Dobra. Idźmy tędy. Ej. Dobra. Nie możemy się to złapać.
Nie.
Się patrzy. Oj.
Hej, jesteś tu nowy, nie? Potrzebuję kogoś, kto zaniesie wodę naszym zbieraczom ryżu. W ten sposób od razu poznasz kilku ludzi. Zainteresowany?
Nie no, możemy pomóc mu.
Jasne, chętnie wam pomogę.
Świetnie. Idź do ryżowego księcia, on da ci wodę i powie ci, co należy zrobić.
Kolejny quest. No dobra. Ten chyba jest tu. Tak, to jest Ryżowy Książę. Pogadajmy z nim.
Troszczysz się o pola ryżowe, czyż nie?
Czemu pytasz? Szukasz pracy?
Ta.
Przysyła mnie Lewus.
A, tak?
Lewus.
I co powiedział?
Mam zanieść wodę zbieraczom ryżu?
Dobra. Masz tu tuzin butelek. To jakieś dwa razy więcej niż liczba zbieraczy. Więc postaraj się rozdzielić je sprawiedliwie.
Mhm. No dobra. Ty jesteś... Nie jesteś zbieraczem. Dobra. Ty jesteś zbieraczem. Dobra. Damy ci wodę.
Przysyła mnie Lewus. Przyniosłem ci wodę.
Piękne dzięki! Jeszcze trochę, a zacząłbym pić z kałuży.
Mhm. Ciekawie, ciekawie. Dobra. Teraz ten. Tego miałem, chciałem.
Co tu robisz? Szukasz kłopotów?
Przecież gadałem z nim.
Kłopotów? A co, grozisz mi, robolu?
Tylko dlatego, że pracuję w polu, myślisz, że nie dam sobie rady z kimś takim jak ty? No, jeśli szukasz guza, to chodź.
Łoty. A nie. Nie chcesz mnie bić? Dobra. Masz tu wodę.
Przysyła mnie Lewus. Przyniosłem ci wodę.
Dzięki, chłopcze. Piękne dzięki.
No. Ten gość wydał się niemiły, więc jemu nie damy wody. Czekaj. To by daliśmy? Nie, chyba... Dobra, nieważne, temu dajemy. Temu nie dawaliśmy wody.
Przysyła mnie Lewus. Przyniosłem ci wodę.
O, dzięki. Umieram z pragnienia.
Tak, jemu nie daliśmy. Dlaczego musisz pić przy mnie? Nie możesz sobie wziąć, nie wiem, na zapleczu gdzieś się wypić tą wodę, tylko zajmujesz mi czas. Dobra.
Przynajmniej pięć minut zajmie nam to całe roznoszenie tej wody. Dobra, weźmy cięcie, zróbmy. Po rozdaniu całej tej wody ten lewus kazał nam to robić przez cały dzień. Mam to gdzieś, nie będę robił, nie będę rozdawał całej tej wody tym wszystkim zbieraczom, niech sam to robi. Jak mnie jeszcze raz zaczepi, to skopię mu dupę i tyle. Bez gadania. Nie będę tracił czasu na dawanie tym wszystkim zbieraczom wody. Dobra, tu chyba jest dalszy obóz.
Chcesz przejść przez tę bramę?
A spróbujesz mnie powstrzymać?
Tak, chcę.
Nie, ale powinieneś wiedzieć, co cię tam czeka. Nie jesteś w starym obozie ani wśród tych nawiedzonych świrów.
Orkowie?
No i co mnie tam czeka?
Tutaj nie ma cieni ani świątynnych strażników, którzy wyciągną cię z kłopotów. W nowym obozie każdy musi radzić sobie sam.
Super.
Tylko my, najemnicy, trzymamy się razem.
No, dobra, no to se dam radę sam.
Uważaj na siebie.
Sam se, se dam se, se radę sam. Bez łaski. Dobra. Tym, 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 tym. Tak. Ten widok. Dobra. Homer. Hmm.
Szukasz czegoś?
Szukam pęknięć w tamie. Chyba jakiś topielec podgryza jej fundamenty. Paskuda uszkadza zębami i pazurami kamienie i drewniane pale pod wodą. Jeśli nie przestanie, całą tamę trafi szlag.
No dobra.
Może mogę ci jakoś pomóc?
Jasne, spraw, żeby ta bestia przestała podżerać moją tamę.
Hmm. Jakaś tama, dobra. No to mamy tu tamę, to przejdźmy się w tamtą stronę. Pewnikiem gdzieś tam się ukrywa ta cała bestia, jak to on nazwał. Jakaś chata. Co za rudera. Wow, ile łóżek. To chyba tych zbieraczy, albo jakichś niewolników. Tam jest jakiś klif, więc pewnikiem tam się wygrzewa ta bestia. Spróbujemy ją zaciukać, ale przed tym jeszcze zapiszmy. Tak dla pewności. Jak zginiemy, żeby, żeby nie było hały żadnej. Dawaj, zapisuję. No. To spróbujemy ubić tą bestię całą. Mamy tasaka, odrobimy jej głowę, damy radę. Okej, dochodzimy do tego miejsca. Wow. Dobra. Eee, dobra. Chyba nie damy rady. Lećmy do wody. Ech, udało nam się uciec przed tą bestią. Nie wiem dlaczego nic jej nie robiliśmy. No dawaj, wynurzaj się. Dobra. Płyniemy tam dalej.
Chyba jesteśmy jeszcze za słabi na tą bestię. Ale wiemy, gdzie się kryje i jak podszkolimy się, to damy radę ją rozwalić. No dawaj, dopływaj. Dobra, no to wejdziemy teraz w głąb tego obozu. Jak na razie ten quest odstawiamy sobie na potem. Niestety, Homer, nie pomożemy ci. Sorry, przykro mi. No to idźmy dalej. No a co tam, nie będziemy chodzić wydeptanymi ścieżkami. Pójdziemy własną ścieżką. Tak. Tam coś jest, ale jeszcze tam nie wchodźmy. O. Eee, jakaś bidny, jakiś bidny ten nowy obóz. O, widzę jakiegoś gościa z tych oświeconych wszystkich.
To nie.
Jeśli myślisz,
Dobra, szkodnik, szkodnik. Hmm. Dobra, tutaj omińmy. O, ten wygląda. Ma jakieś imię, więc pięknie można z nim pogadać.
Cześć, jak leci?
Ciekawego.
Chcesz coś kupić?
No dobra, czyli handlarz.
Przydałoby mi się kilka drobiazgów.
Pochodnia, ruda. O, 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 coś tu jest dobre, dobre. My, my to mamy. Hmm. Co my możemy sprzedać mu? A możemy mu sprzedać zardzewiały miecz, zardzewiały miecz, kilof sobie zostawimy, strzały sobie zostawimy. Żywność. Hmm. Jabłko, nie. Wszystko nam się przyda. Dobra, nie. Mięso chrząszcza. Moneta coś się zwarta? Nie, ale możemy mu dać. O, kły. O, mamy więcej kłów. Skóra wilka. Klucz kawalorna. Skąd mamy ten klucz? Dobra, nieważne, jakoś zdobyliśmy go. Wytrychy nam się przydadzą, pochodnie nam się przydadzą, monety nam się przydadzą. Dobra, no to weźmy za to trzydzieści sześć? Co tak biednie. Dobra. Nie, ale Bezi śmiesznie kiwa głową. Dobra. Bierzemy to. No to idziemy dalej.
To się już więcej nie powtórzy. Kiedyś takie sprawy
Hmm. Szkodnik, szkodnik. Wszyscy są szkodnicy.
Kiedyś takie... Się do tego nie miesza.
Hmm.
To się już więcej nie powtórzy.
Wiesz co, poruszasz się tak jakoś sztywno, mógłbym ci pomóc.
Ludzie zawsze gadają.
Aha.
Pewnie masz rację.
No dobra. Oby to nie były jakieś tylko pedalskie zachęty.
Mogę ci pokazać, jak należy balansować ciałem. Nauczę cię akrobatyki.
A, do, a, rozumiem, dobra. O, i to za darmo.
To się już więcej nie powtórzy.
To fajnie. To jak będziemy mieć punkty, to chętnie skorzystam z tego.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Zawsze to samo.
Mamy jakieś punkty? Nie. Mamy pierwszy poziom, więc aktualnie nie.
W dzisiejszych czasach na nikim to się już więcej...
Szkodnik, szkodnik. Nic ciekawego.
E, o, jakiś wilk. Fajną ma zbroję. Dobra. E, o, co to jest jakaś chata? Co to jest to na dole? Czy to jest ruda? Coś tam słyszałem, że oni mają ten wielki kopiec rudy swój. Można go okraść? Fajnie byłoby. Od razu na początku gry dużo hajsu. Hm. Aha, to jest tylko taka wystawka. A co są? To coś daje? Nie, chyba nic. O. A, dobra. Możemy to zapalić. Tylko tyle, co możemy zrobić. Wow, jak mi wyrzuciło do góry. Gdzie ten mag? Chodź tu, chcę z tobą pogadać. Wyglądasz w sumie na maga. Kronos, czekaj, stój, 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 stój. O, chcę z tobą pogadać.
Witaj, magu.
Yo.
Niech błogosławieństwo Adanosa zawsze będzie z tobą. Mogę ci pomóc zwiększyć twoje magiczne moce lub zaopatrzyć cię w kilka pożytecznych przedmiotów. Co mogę dla ciebie zrobić?
On tu idzie do arcymistrza magów ognia, chcę pomóc zniszczyć magiczną barierę, jak którąś to... Dobra.
Chcecie ponoć zniszczyć magiczną barierę. Jak zamierzacie tego dokonać?
Próbujemy zgromadzić w jednym miejscu możliwie dużą ilość magicznej rudy.
I co?
Podczas wielkiego rytuału cała skumulowana w rudzie magiczna energia zostanie wyzwolona i bariera pryśnie jak mydlana bańka. Naturalnie tak wielka ilość rudy przyciąga tutaj różnych włóczęgów i bandytów. Dlatego potrzebujemy wielu ludzi do pilnowania naszych zapasów.
Trochę taki jakby samobójczy plan, ale... Dobra. A, weźmy to.
Mam tu list dla arcymistrza magów ognia.
My jesteśmy magami wody. Magów z kręgu ognia znajdziesz w starym obozie.
Ale strażnicy nie chcą mnie wpuścić do zamku. Możesz mi jakoś pomóc?
Cóż, co jakiś czas wysyłamy kurierów do naszych braci ze starego obozu. Ale przesyłki powierzamy wyłącznie ludziom Laresa. Od wielu lat jego chłopcy dbają o to, by nasze przesyłki docierały do magów ognia nienaruszone.
A ja się. No dobra, no to mi nie pomożecie, bo ja nie chcę się przyłączać do waszego obozu. Chcę być w starym obozie. I tyle. Dobra, pójdźmy sobie dalej. Dobra. Co to jest? Krzykacz. Nie, nie chcę z tobą gadać. Najemnik. O.
Hej, nowa twarz!
Kim jesteś?
Nazywam się Gorn, jestem najemnikiem w służbie magów.
Weź mi to się nie buguj przed ekranem. No weź.
Co mam zrobić, żeby zostać członkiem nowego obozu?
Musisz trochę popracować nad swoimi umiejętnościami bojowymi, zanim Lee zgodzi się cię przyjąć. Nieważne, w jakiej broni się specjalizujesz, byleś był w tym dobry. Oprócz tego powinieneś mieć chociaż ogólne pojęcie o życiu w kolonii, układach między obozami i takie tam.
To wiem, że wszyscy na wszystkich.
Jeśli nie interesują cię inne obozy, spróbuj na początek dołączyć do szkodników. Na zostanie najemnikiem jeszcze przyjdzie czas.
No może ja chcę od razu, co?
Czy w obozie są jeszcze wolne miejsca, czy będę musiał wykopać kogoś z jego chaty?
<laughs> Dobra.
Chyba będziesz musiał. Jeśli naprawdę chcesz to zrobić, zacznij od krzykacza. Złapał dla siebie chatę przy samym wejściu do jaskini. Była pusta, ale tak naprawdę należała do nas.
Nas?
No nas, najemników. Najemnicy i szkodniki starają się nie włazić sobie w drogę. Ludzie Laresa nie mają wstępu do tej części obozu. W sumie to drobiazg, ale sukinsyn nie zapytał nawet o pozwolenie. Tym szkodnikom nie można pozwolić na zbyt wiele, bo zrobią się nie do wytrzymania.
No dobra, no to wklepię mu. Tak bezpardonowo i kolokwialnie wyklepię mu to na twarzy.
Do zobaczenia.
Dobra, to ty jesteś ten krzykacz. Nie wiem, czy on jest silny, czy nie, ale spróbujemy mu skopać tyłek. <clears throat> No dawaj szybciej. Wyciągamy naszego tasaka złowrogiego. No i nie żyjesz, stary. Wow. Ej.
Nigdy więcej tego nie
No i po
To było nie
próbuj.
walce.
fair. On miał maczugę, a ja tasaka. No chyba... Nie, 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 nie. Tak być nie będzie. Tak być nie będzie. Nie da się okraść jakiemuś krzykaczowi, potem mu wpierdzielę. Jak będę silniejszy. Ale nie, nie, nie będę mu się dało w ogóle dawać okradać. Nie, nie, to moje pięćdziesiąt sześć były bryłek rudy. On mi je zabrał. A ja potem mu zabiorę. Zobaczycie. Dobra. To już ostatnia część, jaką zobaczymy w tym nowym obozie. Pogadajmy z jakimś lepszym najemnikiem, który ma imię. O, ten ma imię.
Kim jesteś?
Nazywam się Torlof. Brałem udział w buncie załogi na pokładzie królewskiego okrętu. To chyba nie był najlepszy pomysł. Większa część załogi była po stronie kapitana. W ten sposób wylądowałem tutaj.
To ci się nie udało, niestety. No, spróbujmy.
Chciałbym do was dołączyć.
Lee przyjmuje tylko najlepszych ludzi.
No to widzisz, stoi przy tym najlepszy wojownik w tym całym zadupiu.
Możesz mi wierzyć. I dopóki nie będziesz jednym z nich, radzę ci dobrze żyć z Laresem i jego zgrają. Jeśli chcesz dobrą radę, chłopcze, spróbuj zwinąć coś ze starego obozu albo starej kopalni.
Kiedy chłopcy uznają, że nie przepadasz za Gomezem, przestaną ci sprawiać kłopoty.
A jak mam to zrobić?
Najpierw musisz zyskać ich zaufanie, a potem będziesz mógł ich zrobić w konia.
Nie, dobra. Ale jak widzisz, jestem tu najlepszym wojownikiem w całym tym zadupiu. Nieważne, że byle topielec może mnie rozwalić, ale będę najlepszy. Zobaczycie. No to dowiedzieliśmy się jak najwięcej o tym nowym obozie. Nie jest za bardzo ciekawy. Są jacyś magowie wody, a w starym są magowie ognia, a w tym w ogóle w tym tym śniętych i tak dalej, to ja tam nie wiem, co oni tam mają. Spróbujemy w następnym odcinku tam się przedostać przez te wszystkie chmary, wszystkich tam zwierzątek, nie zwierzątek. No ale dobra, na tym zakończmy nasz odcinek. No to... No to w sumie siemano.